Zarządcy linii kolejowych i zarządcy dróg nie wykonywali należycie działań związanych z zapewnieniem bezpieczeństwa na przejazdach kolejowych. Ponad połowa skontrolowanych przejazdów nie była utrzymana we właściwym stanie technicznym. Ponad 70% przejazdów kolejowych nie było odpowiednio oznakowanych znakami drogowymi i wskaźnikami kolejowymi. Wiele do życzenia pozostawiają także drogi dojazdowe do przejazdów, połowa z nich miała złą nawierzchnię, a rosnące drzewa i krzewy ograniczały widoczność nadjeżdżających pociągów. NIK zauważa, że poziom bezpieczeństwa na przejazdach kolejowych w latach 2014-2015 zdecydowanie się pogorszył. Wskaźnik NRV, który określa to bezpieczeństwo dla użytkowników przejazdów, w 2015 roku osiągnął poziom 94%. Tym samym zbliżył się do wartości granicznej 100%, której przekroczenie oznaczać również będzie przekroczenie akceptowanego poziomu ryzyka bezpieczeństwa na przejazdach kolejowych. NIK wskazuje, że na bezpieczeństwo wpływa nie najlepszy stan przejazdów kolejowych. Z 240 skontrolowanych przejazdów aż 60% posiadało różnego rodzaju usterki i uszkodzenia obniżające ich stan techniczny. NIK zwraca uwagę, że zarządcy dróg nie utrzymywali w odpowiednim stanie technicznym dróg dojazdowych do skrzyżowań z liniami kolejowymi. Spośród 64 skontrolowanych dróg dojazdowych do przejazdów ponad połowa miała złą nawierzchnię. Bezpieczeństwo użytkowników przejazdów kolejowo-drogowych zależy od odpowiedniego zakwalifikowania poszczególnych przejazdów do właściwej kategorii. Tymczasem kontrola NIK wykazała, że kategorie przejazdów ustalano nieprawidłowo i w konsekwencji nie stosowano systemów zabezpieczenia ruchu adekwatnych do zagrożenia. Wyniki kontroli wskazują, że zarządcom nie udało się ograniczyć liczby dzikich przejść kolejowych. Chociaż stanowią one duże zagrożenie dla zdrowia i życia ludzi w badanym okresie, liczba dzikich przejść przez tory kolejowe wzrosła.